Muszę tak was przekręcać, ponieważ troszkę to przeszkadza. Idziemy powoli z tym. Dobra, nam tyle wychodzi i tyle ma nam wyjść, ponieważ zaraz musimy... Ojej. Teraz musimy to przekręcić, odkręcić tamtą nakrętkę i dopiero będziemy mogli to rozebrać. O, już przekręcamy na tą stronę raczej. Szkoda, że nie ma drugiej osoby, ale nic. Jakoś sobie może poradzę. Dobra. Wkładamy to z powrotem, odbijamy to, odkręcamy tą nakrętkę. Dzięki temu będziemy mogli sobie wyjąć tą zwrotnicę. O, muszę tutaj stać na tym, żeby mi się nie przewracało. Samemu dość dziwnie jest to robić, ale damy radę. Oczywiście jak most jest w przednim napędzie, to jest wszystko troszkę, przynajmniej w korpusie jak jest zamontowany w przodzie, nie? To jest to troszkę wygodniejsze, ponieważ no, ciągnik nam robi zaimadło, trzyma nam już tutaj. Jeszcze cięższy.
Nabite. Pożyczony klucz czterdzieści sześć, ale niestety tylko płaski. Jak ja to sobie poradzę, poradziłem? Nie pamiętam. Coś tu sobie przytrzymywałem, ale hmm, chyba za tą powierzchnię, ponieważ tutaj ta powierzchnia to jest łożysko takie hmm, igiełkowe i tu jest taki, e, no ta bieżnia e, zewnętrzna, wewnętrzna, o tak to nazwijmy. I, a tu jest taka część nieobrobiona, to zaraz przyniosę coś do uchwycenia, żeby unieruchomić na chwilę ośkę. Może się nie będzie przewracać. Troszkę za słabo. To lekko idzie, więc nie trzeba jakiejś tam gigantycznej siły. Wkręcamy sobie nakrętkę i schodzi nam koło zębate, stożkowe. I tutaj są, o, jest taka podkładka stożkowa i podkładka shim, no, dystans, nazwijmy to po polsku, do regulacji luzu międzyzębowego. I tutaj już mamy zdjęte to koło. Odkładamy. I tutaj, żeby wyjąć ten wałek, w środku jest koło e, zębate stożkowe z takim segerem. Jeżeli tego segera nie zdejmiemy, to za Chiny tego e, wałka nie możemy wyjąć, no tym bardziej do góry, prawda? Dlatego teraz trzeba się zabrać za odkręcanie e, tutaj tej części. I dopiero po rozkręceniu e, mamy przez to okienko wgląd do tego segera, zdejmujemy go i nam to schodzi. Inaczej się nie da.
Zapomniałem koledze powiedzieć, żeby te śruby popuścił, jak jest to zamontowane w ciągniku, ponieważ jest dość ciężko to przytrzymać, odkręcać, bo to śruby są zapierniczone. Później tam odczytamy z książki napraw, jaki moment trzeba tu dokręcić. Dobra, popuściłem sobie chyba wszystkie. I teraz trzeba cierpliwie to podkręcać. Przy odkręcaniu nie trzeba się yy, tak pieścić z tym wszystkim, ponieważ oczywiście nie można pouszkadzać jakichś elementów, ale tutaj no, jeżeli rozbieram, no to wiem, że będę mył, czyli tutaj ta higiena, czyli zakurzone, to trzeba sobie to olać. Przy składaniu to owszem, wszystko trzeba pomyć i przy składaniu musi być to czyste, żeby nalewając świeży olej, kurczę, nie musiał on pracować w jakimś syfie, nie? Ja pamiętam, w swoim zrobiłem parę motogodzin i wymieniłem sobie olej i w zwrotnicach. Pomimo że wymyłem je na zycher, to yy, tak pociemniał trochę. Może nie bardzo, ale była różnica jakaś taka w kolorze. Tak się zastanawiałem, czy można by było wywalić tą przedłużkę, tą separację tych komór, czyli komora mechanizmu różnicowego i komora tutaj tej zwrotnicy. W trzydzieści siedem pięćdziesiąt Kubota jest bez tego, ale w ten element wkłada się taki No taki pierścień, czy pierścień, no taki można by to nazwać gniazdo pod y, łożysko, ponieważ tutaj wał na końcu no musi być y, łożyskowany, żeby to koło y, zębate, które tutaj zaraz będzie, zaraz pokażę, no musi mieć prowadzenie, prawda, na tym łożysku. I nie wiem, czy dałoby się po prostu, mm, tylko że to pewnie nieopłacalne, wymienić, wymienić półosie, dokupić te elementy, które e, pozwolą na eliminację tego e, elementu, ponieważ no, dla mnie troszkę ciągnik jest z przodu za szeroki i na pewno będę musiał e, zrobić jakieś przeróbki, na przykład felgi, e, żeby go trochę zwęzić. Tam nie chodzi o duże zwężenie, ale troszkę chcę, bo tył można sobie zwęzić jeszcze o osiem centymetrów i przy tych szerokich balonach jeszcze mieści się w rządki ziemniaków, a przód niestety jest za szeroko i tam nie ma możliwości zwężenia, nie bez przeróbek, ponieważ można zwęzić, zmieniając na przykład felgi, bo zamieniając felgi miejscami robimy jeszcze szerszy ciągnik. Ale czego oni tutaj tak przewidzieli, że aż tak szeroko, to nie wiem. Tutaj kolega, który mi przyprowadził ten, przywiózł ten most, dorobił sobie, kupił sobie felgi i przerobił sobie środki, oddał do takiego fajnego zakładu, który mu to wykonał, bo ta Kubota miała opony trawiaste i nie było rolniczych, więc musiał i tylne, i przednie kupić. Przednich troszkę mu zazdroszczę, ponieważ przednie ma od jakiejś innej Kuboty, ale środki się nie zgadzały i musiał zlecić zrobienie tej piasty pod no, ten otwór centralny i sześć szpilek, otworów na szpilki. Tylko ta, ta felga obręcz jest składana, czyli można ją skręcać i w dwóch zakresach można ją regulować. Też może będę zmuszony coś takiego nabyć. Mówił, że jakiś tutaj taki gościu Handluje takimi felgami i, i ma jeszcze tego sporo. Aczkolwiek ten środek nie pasuje i trzeba tutaj e, podziałać trochę. E, nie wiem, nie pokazywał mi oryginalnych tych felek, jak kupił, jaki tam otwór był i na ile tych otworów tam było. E, potem pokażę e, te felgi. To sobie zobaczycie. Te śruby te marnie idą, ponieważ tutaj jest ten brud. Mogliby tutaj zrobić inżynierowie jakąś osłonę na, tą, na te śruby, ponieważ one dość mocno tutaj korodują. Jeszcze te od tyłu to ten brud odpada, ale od góry jak już znajdzie woda, to ona zostaje, nie ma jak się wydostać. Albo mogliby po prostu zrobić to pełne przelotowe i wtedy nie byłoby problemu. Nie wiem, dlaczego zdecydowali się na taki element otwarty, żeby to odchudzić. Możliwe. Zostało jeszcze kilka śrub. Tutaj to nie mogę jakoś wyjąć, ale to kręcąc będę jakoś usiłował ją zdemontować. Ojojoj. Zapomniałem o tym elemencie. Jeszcze trzy śruby trzeba odkręcić. A, to już mogę już mogę wywalić to. Nie wiem, czy tego nie uczyniłem wcześniej. Dobra, później się jeszcze tym zajmiemy, ponieważ tutaj jeszcze są bardzo ważne elementy typu łożysko oporowe, łożysko ślizgowe tu wewnątrz, ta wkładka. Strasznie nie lubię się babrać tym przepracowanym olejem, no ale taki już urok jest. Może kiedyś z- zrobię sobie takie urządzenie, choć nie będzie to proste urządzenie z pompą hydrauliczną, która będzie pompować olej do e, punktu wlewu i odciągać, znaczy to będzie spływ, odciągać, no będzie spływać sobie olej tam, gdzie się s, e, spuszcza olej. E, celem wypłukiwania e, przednich napędów na przykład, czy nawet tylnego napędu, uruchamiamy taką pompę, ona przelewa ten olej, oczywiście tam po drodze filtr. E, ileś tam oleju byśmy sobie wlali jakiegoś rzadkiego, czy nawet można by było naftą, czy nawet ropą to wymywać, jeżeli ktoś by nie chciał na przykład rozbierać przedniego napędu, a chciałby mieć wypłukany przedni napęd czysty, żeby to dłużej pochodziło. Nie będę się tu mordował z tym.
Coraz lżejszy robi się ten przedni napęd, ponieważ jak przywiózł mi kolega, to musieliśmy takim żurawiem go zdjąć i we dwóch bardzo ciężko jest go nieść. To element jest dość taki masywny. Tutaj te ścianki naprawdę są grube. No i podzespoły tutaj, jak widać, nie są jakieś takie pożałowane. Sam, sam ten wałek, który tutaj wystaje, to jest jakieś czterdzieści, może trzydzieści pięć. Nie no, chyba raczej czterdzieści. Więc jakoś to tam świadczy o wytrzymałości. Tutaj oczywiście jest taka hierarchia momentów przenoszonych przez te półosie, wały, ponieważ zasilamy od przodu takim małym tutaj wałkiem z takimi wpustami. No tutaj są dość duże obroty. Później redukujemy je tutaj w mechanizmie różnicowym na tym dużym i małym kole. Przychodzi nam tutaj półoś. No i tutaj też jest taka pewna redukcja. Może nie jest jakieś tam jeden do dwóch, ale jest jeden do półtora. No i ta największa na tym dużym kole, co jest przy samej tutaj już, przy samym kole. Oczywiście najfajniejszym rozwiązaniem, jaki widziałem w przednich napędach, no to wiadomo, że przekładnia stożkowa i, i e, no, możliwość skręcania pod obciążeniem i inne takie bajery, ale fajnie jest, jak przedni napęd e, posiada e, zwrotnicę, e, znaczy zwrotnicę, przekładnię planetarną przy samym kole i wtedy koło ma e, łożyskowanie na łożyskach, ale także te satelity go z każdej z trzech, z czterech nawet stron, jak jest przekładnia ta zwolnica planetarna na czterech tych satelitach, to jeszcze lepiej jest. Jeszcze lepiej jest to łożyskowane. Ale tutaj raczej nie wiem, czy udałoby się coś takiego zrobić. Takie przekładnie są stosowane, jak mamy tutaj taki przegub kardana, potężny wał, Czyli tutaj już jest ta redukcja po tym mechanizmie różnicowym i tu dopiero na koło, żeby to koło się wolno obraca-, obracało, to mamy przekładnię planetarną. Ja nie narzekam na te przekładnie, nie są jakieś tam bardzo uporczywe w naprawie. Jeszcze nie spotkałem się, żeby w moich ciągnikach, które tam naprawiałem, była jakaś mielonka z zębów. Raczej jest to kwestia łożysk i uszczelnień. W swoim robiłem tylko tutaj te zwrotnice, ponieważ mój mechanizm różnicowy po przekręceniu tamtego małego wałka nie wykazywał żadnych luzów, nie było przecieków, więc nie było sensu tego rozbierać. Wystarczyło pokręcić tamtym wpustem, wałkiem z wielowpustem i na boki, żeby zobaczyć, że te półosie zaczynają się praktycznie od zera obracać, czyli luzu nie było, wycieku nie było, hałasu też nie było, więc uznałem, że nie ma sensu tam zaglądać. Jedyna rzecz, którą tam zrobiłem, to nalałem sobie rzadszego oleju, pojeździłem chwilę i zlałem, czyli takie przepłukanie tego mechanizmu różnicowego wchodziło tutaj w moim przypadku w rachubę. Tu jest dość sporo tego oleju. Sam ten mechanizm różnicowy wchodzi osiem, sześć litrów chyba, sześć i coś tam. No i tu jest trzy i trzy w jedną i trzy i trzy w drugą, jeżeli dobrze pamiętam instrukcję. Ale to jeszcze będę pokazywał, co w instrukcji piszczy i co oni tam zalecają, polecają. A na razie już wszystkie śruby w mojej paplaninie w komentarzu odkręciliśmy i teraz trzeba lekko popukać, żeby nam odskoczyła. To gdzieś ja posiałem swój magiczny. Jeżeli tylko mogę, to używam kawałka aluminium, żeby tutaj nie uszkodzić pewnych elementów, chyba że siła, którą przykładam, jest bardzo dobrze rozłożona, wtedy nie ma problemu. A tak to wolę sobie coś takiego zrobić.
Dobra, tutaj już puszcza. Tutaj ten element się rozła-, rozłazi na trzy części. Zwrotnicę, to przedłużenie, poszerzenie. No i oczywiście tutaj przedni most, to element główny. On ma tutaj takie kołki ustalające, wewnątrz widać, po obu stronach, żeby pozycjonowały, jak to ma najść. I raczej nie da się źle tego złożyć. Tutaj jakoś asekuracyjnie zrobię, żeby mi się to nie rozleciało. O, plaga z tymi młotkami, naprawdę. Może uda mi się. Nie. Do rozdzielania takich elementów można sobie użyć młotka, wkładając go w ten sposób, pobijając, on nam roz, rozłącza nam te elementy. O, jeszcze. No chcę, żebyście jak najwięcej sobie zobaczyli, ale też czasem mi przeszkadzacie tutaj. O, dobra. Mamy rozebrane. Idziemy na stół z tym.
Hej, tu jak mówiłem, o, teraz będzie kulturalnie można sobie tą śrubę wybić. O. No i tutaj jest to samo. Czyli użyjemy sobie może takiego zestawu. Dobra. Zeszło nam. Wyciągamy półoś. A, dotykałem do tej, do miarki. Idziemy na stół.